Że byłem trzy kadencje w Parlamencie Europejskim, to łącznie piętnaście lat. Pierwszy raz zostałem wybrany w dwa tysiące czwartym roku i już wówczas, to były lata dwa tysiące czwarty piąty, wprowadzano politykę tak naprawdę ograniczenia węgla, no carbon, czyli w ogóle zero węgla. I stwierdzono, że to wpływa na ocieplenie klimatu. Napisało do nas stu naukowców z całego świata wówczas, dowodzących, że to nie ma żadnego wpływu na klimat. A w ogóle do dziś toczą się dyskusje, czy to <clears throat> ma wpływ na ocieplenie, czy oziębienie klimatu. Sam przewodniczący parlamentu José Manuel Barroso obliczył, że tak naprawdę jeśli ograniczymy emisję dwutlenku węgla do atmosfery, to de facto w skali światowej to nic nie da. To nic nie da, ale powiedział, bo cytuję jego słowa, że my chcemy dać przykład. Więc to, z czym mamy do czynienia, to jest kwestia dania przykładu innym. No jeden wybuch wulkanu więcej emituje do atmosfery niż wszyscy, dwutlenku węgla niż wszystkie samochody razem wzięte, albo oceany i tak dalej. To, to jest do zapoznania się z literaturą. Ale my chcemy dać przykład i wyeliminować węgiel. Schodząc na poziom Unii Europejskiej, trzeba się rozejrzeć, kto ten węgiel ma i najwięcej. Więc tak naprawdę na celowniku jest Polska, która ma największe złoża węgla jeszcze, Niemcy trochę, Francuzi już nic nie mają. Byłem na konferencji międzyparlamentarnej w Tokio, gdzie była mowa o Europejskiej Wspólnocie Węgla i Stali, która powstała w pięćdziesiątym roku i w latach pięćdziesiątych. To francuski europoseł Gollnisch powiedział, to była Europejska Wspólnota Węgla i Stali. Teraz we Francji nie mamy ani jednej kopalni i ani jednej huty. Tak? Wobec tego trzeba szukać innych podstaw. Ale zostały miejsca, gdzie te kopalnie są. I nie jest tajemnicą, że węgiel jest najtańszym surowcem energetycznym.
I najbardziej ekologicznym.
Tak. I można wprowadzać nowe technologie, ale stopniowo wprowadzano ograniczenia węgla. Tam o trzydzieści procent, czterdzieści procent, ale alarmowałem wcześniej, że to jest no carbon. Moje stanowisko jest niezmienne w tej sprawie od kilkunastu lat. Kiedy zawiązywaliśmy koalicję z Brytyjczykami, konserwatystami brytyjskimi, jak rządził jeszcze David Cameron, to po zawiązaniu tej koalicji, chcąc odstraszyć Brytyjczyków od sojuszu z nami, w The Guardian ukazał się artykuł opisujący każdego europosła z naszej frakcji polskiego i było napisane Mirosław Piotrowski opowiada się za węglem. To było najbardziej mnie kompromitująca informacja w The Guardianie, że jestem za węglem w energetyce i nadal jestem. Z tym, że jaka jest sytuacja w tej chwili? Otóż rząd Prawa i Sprawiedliwości szedł do wyborów europejskich i krajowych z hasłem, że będzie bronił polskich kopalni.
I pojechał premier Morawiecki na szczyt Rady, obiecał pani kanclerz Angeli Merkel, że dostosuje się, że zlikwiduje wszystkie kopalnie do czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt, a do Polski przyjechał i powiedział, że wynegocjował nową ścieżkę. I y, to y, rozminięcie się z prawdą nie było ujawniane do momentu, kiedy pani kanclerz Angela Merkel bodajże dla La Stampy dała wywiad i powiedziała, że oni się umówili z premierem Mateuszem, że on zlikwiduje kopalnię, tylko potrzebuje mieć czas w domyśle wybory polskie. Musi wygrać w Polsce wybory i dopiero potem powie. I tak się dzieje. Europosłem jest pan były minister Tobiszowski od węgla, ja z nim rozmawiałem. Mówiłem mu, panie ministrze, w poprzedniej kadencji pan powie coś kolegom, bo europosłowie PiSu głosują za likwidacją węgla już od wielu lat, bo takie są dyrektywy. I teraz oni robią to samo, likwidują wszystkie kopalnie. I to nie jest sprawa tylko związkowców, którzy dostaną odprawy, amortyzację i tak dalej, i pana ministra Sasina czy Sobonia. To jest sprawa nas wszystkich, bo za chwilę ym, mamy tę tę energię odnawialną, ale rozmawialiśmy ze specjalistami, którzy też wyrażają poglądy, wyrażali zdroworozsądkowe. Pan minister Kurtyka, który był później za ministra Szyszkę na światowym tu forum tym ekologicznym i tak dalej. Był wiceministrem, spotkaliśmy się z nim w Sejmie i rozmawialiśmy na tematy ograniczenia węgla i wyeliminowania. I jak już powiedział swoje, ja go zapytałem: panie ministrze, a teraz proszę powiedzieć od siebie, co pan prywatnie uważa w związku z tym, że jeśli wiatr wieje, wiatraki się kręcą, słońce świeci, to mamy tę energię, to trzeba wyłączać bloki węglowe, a później, gdy nie wieje i słońce nie świeci, trzeba je załączać, ale to całe załączenie powoduje, że generują więcej C O dwa do atmosfery, niż gdyby ich nie wyłączać i cały czas pracowały na pięćdziesiąt procent. Tak jak przy samochodzie, jak się odpala, to te spaliny idą. I pytam go prywatnie tu w Sejmie, jak pan określa tę politykę? A on mówi, to idiotyzm. W ogóle to idiotyzm. Ale wychodzi na mównicę, jedzie na y, gremia różne i całkiem inna mowa. Jeśli widzę go w Polsacie, w T V N-ie, co innego. Więc musimy bronić własnych surowców. Nasz, nasza kopalnia Bogdanka, najlepsza bodajże w Polsce w ogóle, no to co oni teraz robią? No, szykują się do likwidacji, ale chcą pozyskać różne granty i teraz słyszę, taki mają grant, zielony węgiel. Taki, taki program, zielony węgiel. Nie? Zamiast budować, <laughs> mówię, nowoczesne elektrownie węglowe i moglibyśmy, no za chwilę nam ten prąd, cena prądu skoczy no drastycznie, bo to są instalacje, oczywiście można się tym wspomagać, ale nie można tego zastąpić. I to jest działanie na szkodę polskiego interesu narodowego. Mówię to od dawna, otwarcie i mówiłem to koleżankom i kolegom wprost i powiedziałem, że ja tego firmować nie będę, bo powtarzam, jest to działalność na szkodę interesu narodowego. Dlatego trzeba się organizować w takich gremiach wolnościowych i mówić własnym głosem, bo za chwilę, proszę Państwa, będzie tak jak z ministrem Szumowskim. Kto o nim pamięta? Wprowadził tam różne regulacje. Teraz jest pan minister Niedzielski, potem się go zmieni, jeszcze zmieni, kogoś tam zmieni, oni znikną, a my zostaniemy z problemem. Tak samo tutaj. Tak? Zmieni się jeden minister, no to kto? Premier Morawiecki wybrany ze Śląska, tak? Obiecywał, więc on tam nie chce jechać. Wysyła ministra Sasina. Jak raz pojechał, no to jeszcze szybciej wrócił, bo go górnicy pogonili. No to zajmuje się tym teraz zastępca, zastępcy wicepremiera, czyli, czyli wicesasin Artur Soboń, tak? Zajmuje się tym i on tam to w tej chwili negocjuje, notabene też po historii.
Ze Świdnika.
Więc ze, ze, ze Świdnika.
Ja, ja też jestem ze Świdnika.
No ale po prostu mówię raz jeszcze, to nie jest sprawa tylko kaprysu ministra. Nie możemy wyłączyć naszych kopalń. Słyszę w jednym medium, które też y, czerpie pełnymi garściami z budżetu państwa, ale tam y, katolickim, w którym wypowiada się ten y, główny szef y, związków górniczych i mówi tak: ja to podpisałem, bo chcę, żeby coś dostali, ale mam nadzieję, że za rok, dwa skończy się to szaleństwo, że państwo się jakoś zorganizujecie. No to pyta go tam redaktor, a na ile my mamy węgla, proszę pana? Tak jak mówił prezydent Duda, na dwieście lat mamy, na dwieście lat mamy węgla, tak? No to proszę państwa, o czym my tutaj mówimy?